Mamy tydzień nauk technicznych w szkole. Jest to pierwszy raz w historii szkoły i z tego co wiem, to taki tygodni nie było też w innych szkołach w Białymstoku. Polega to na tym, że przez cały tydzień uczniowie mają różne atrakcje związane właśnie z przedmiotami zawodowymi, z zawodem, który w przyszłości będą wykonywać. Dwa pierwsze dni są dwa dni, które są związane z nowinkami technicznymi. Tutaj widzimy właśnie na tej hali pojazdy, nowoczesne pojazdy. Założenie było takie, żeby to były pojazdy hybrydowe, pojazdy elektryczne, ewentualnie pojazdy zasilane gazem, bądź też zaawansowane technologicznie, technicznie, plus jeszcze motocykle. I te pojazdy tutaj są wystawiane, uczniowie mogą usiąść, popatrzeć, zapoznać się z tą technologią, bo nie zawsze, nie mamy tego zawsze i w podręcznikach, w programie, więc bezpośrednio jest kontakt z tą nową technologią. Jeszcze na Wydziale Mechanicznym w tej chwili są szkolenia na obrabiarkach numerycznych. Firma zewnętrzna zaoferowała szkolenie darmowe dla uczniów. Uczniowie mogą zaprogramować dany element i go później wytworzyć. Na lakierni też firma zewnętrzna prowadzi taki kurs dla uczniów lakierowania powierzchni.
Co Ci się tutaj najbardziej podoba?
Podejście osób tutaj pracujących, którzy przyjechali do nas. Podoba mi się też sposób, w jaki przekazują informacje. Sposób jest to prosty, zrozumiały, także każdy jest w stanie to zrozumieć bez problemu.
Jest to symulator nauki jazdy na jednym kole. Symulator posiada prawdziwy motocykl Honda CBR 1000 RR. Jest to maszyna skonstruowana przez Krzysztofa Techmańskiego. Sposób działania tej maszyny został opatentowany. Jest to po prostu taka maszyna, która pozwala sprawdzić jak i nauczyć się, jak jeździć na jednym kole. Oczywiście w warunkach bezpiecznych, nie na drodze.
Tydzień Nauk Technicznych jest skierowany dla uczniów naszej szkoły i pod kątem uczniów też jest tworzony program i później te wszystkie zajęcia, o których mówiłem, są przygotowane właśnie dla uczniów. Ale przewidujemy też inne imprezy, które będą w szkole, które będą wtedy dedykowane czy to dla uczniów szkół gimnazjalnych, czy szkół podstawowych, a także dla osób z zewnątrz, spoza szkoły, spoza ten będą mogły przyjść, ale to będzie, cyklicznie będzie to organizowane.
Najbardziej mi się podobały nowinki techniczne, możliwość zobaczenia rzeczy, sprzętu, możliwości, które są, technik, które są wykorzystywane w nowoczesnych samochodach. Ponieważ taki zwykły człowiek nie ma możliwości jakby zobaczenia tego.